Witam Was, kochane rybki. Robię ten film jako pierwszy. Nie wiem, czy on wejdzie jako pierwszy, ponieważ na YouTubie, jeżeli ja puszczam kilka filmów do wgrania, to niekoniecznie mi się ten pierwszy nagrywany pokazuje jako pierwszy, ale generalnie zaczynamy od znaków wodnych i to jest wasze czytanie na pobyt Słońca w znaku ryb, czyli mniej więcej, mówiąc najogólniej, tak od połowy lutego do połowy marca, do 21 marca, dopóki nie nastąpi wiosenne przesilenie i słońce nie wejdzie w znak barana. Mówię szybko, bo czas jest cenny. Cześć rybki, wszystkiego najlepszego Wam życzę z okazji Waszych urodzin, ponieważ jesteście ogromnymi wrażliwcami, mam też dla Was taką radę. Przypominacie sobie pierwszy lockdown i COVID i zasypywanie nas takimi z kanałów informacyjnych nieciekawymi informacjami. To mam teraz prośbę, bo teraz chyba bardziej nawet niż Olimpiada Zimowa w Pekinie jest śledzona sytuacja rosyjskiej agresji na Ukrainę. Ja nie mówię, żeby się nie interesować tematem, ja nie mówię, żeby tego nie śledzić i nie wiedzieć, co się dzieje dookoła, ale ryby to jest bardzo specyficzny znak. Wy macie łatwość chłonięcia energii z zewnątrz i mam do Was taką prośbę. Jest to mój prezent urodzinowy dla Was. Jeżeli już tę sytuację śledzicie, to bardzo proszę o zachowanie higieny, tak? W dopływie informacji do Was. Czyli na przykład, nie wiem, wstajecie rano, macie ochotę dowiedzieć się co nowego, dowiadujecie się i następnie proszę przejść do zwykłych, codziennych czynności, ewentualnie tę sytuację zmonitorować wieczorem. Ograniczcie trochę dostęp informacji do Was, żeby po prostu, żebyście mogli odpocząć, tak? Bo Wy jednak chłoniecie bardzo mocno energię, Wy jesteście znakiem bardzo mocno receptywnym, więc to jest moja rada dla Was. Oczywiście kto się nie przejmuje, niech się nie przejmuje. Pamiętajcie, że ja mówię tylko ogólnie. O Jezu. Dobra, powiedziałam to. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego wszystkim rybkom. I teraz przechodzimy do Waszego czytania. Jeżeli chodzi o Wasze czytanie, to Wy generalnie jesteście w swojej mocy, ale jesteście proszeni o to, żeby unikać pułapek, wszelkiego rodzaju pułapek. O co chodzi? Jeżeli zobaczycie, w ogóle słuchajcie, ja mam teraz czytania totalny freestyle, czyli ile kart wezmę, ile wypadnie, tyle będzie, jedni będą mieli mniej, drudzy więcej, to jest szał. Lekcje i błogosławieństwa. To przychodzi do Was z poprzednich żyć. Powiem tak, bo to jest tarot Doreen Virtue, chyba tak się to czyta.
Past life, tak? Taka do poprzednich żyć jest tutaj taka wasza karta. Lekcje nie są, te lekcje, które przychodzą z przeszłości, one nie są nigdy jakieś super miłe, to się umówmy, natomiast błogosławieństwa płynące z tego, że my te lekcje odrobimy, o, to już jest, powiem wam, fajne. To jest naprawdę fajne, to dodaje życia, światła, energii, samych dobrych rzeczy i generalnie człowiek ma takie wrażenie, jakby dźwigał ciężki plecak i sobie już z niego teraz może część wyjąć, odsypać. Także to jest fajna wiadomość. Na co wy musicie zwrócić uwagę? Na pułapkę, na osobę, która może chcieć wam złamać serce. Jaka jest wskazówki wam powiem. Niewystarczająca miłość, pasja, czyli bardziej pociąg seksualny niż faktyczne uczucie, czyli ciepło, miłość, przyjaźń, zaufanie, tak? Wiecie, jak rozkłada się jakby energia, tak? Kiedy ktoś jest zakochany, a kiedy po prostu jest to taka czysta energia seksualna, tego pociągu, magnetyzmu. Wiecie, o co mi chodzi, nie? To są zupełnie dwie różne rzeczy, tak? Jak my się podobamy komuś albo ktoś nam się podoba, my często jesteśmy nieśmiali, zarumienieni, tak, drżą nam ręce i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy wchodzi ta energia seksualna, to po prostu błysk wokół, dziewczyny czerwona pomadka, faceci najlepsze perfumy i po prostu go, go, go. Tak mniej więcej te energie się rozkładają. Tu jest prośba o to, żeby nie mylić uczucia z pasją. To jest bardzo ważne, bo tu ta pasja się pokazała koło niewystarczającej miłości. Takie osoby nie powinny do was dojść. Jest też taka rada, że lepiej się od takich osób wam by było odseparować, jeżeli już macie takie osoby w swoim życiu. I jest wskazówka odnośnie tego lekcji i błogosławieństwa z poprzednich żyć. Wy się dobrze zastanówcie, czy dziewczyny, czy wasze przodkinie, panowie, czy wasi przodkowie nie mylili miłości z pożądaniem i nie wchodzili w związki małżeńskie na podstawie namiętności. A później, kiedy ta namiętność z czasem ulatniała się bądź wygasała, okazywało się, że na przykład niewiele zostało, tak? Prześledźcie to trochę wstecz, bo to też może być historia dla niektórych. Generalnie, dlaczego to, o czym mówię, jest ważne? To, o czym mówię, jest bardzo ważne, dlatego że to jest zakończenie cyklu karmicznego. I tu znowu ta karta. Ja wzięłam wszystkie karty, które wam wypadły. Ja nie miałam jakiejś ograniczonej ilości kart, że ja wyciągnę tyle, a tyle. Po prostu one wypadały, chciałem mówić do was, więc jak najbardziej uznałam za stosowne wam je przedstawić wszystkie. Tak jak wypadały. A wypadały jak orkan idący przez wybrzeże, nie? <laughs> <coughs> Przepraszam, jeszcze nie wyzdrowiałam do końca. I słuchajcie, więc o co tutaj chodzi? Tu jest totalne zakończenie cyklu karmicznego poprzez oddanie pewnym aspektom waszego życia sprawiedliwości, czyli wy musicie oddać sobie sprawiedliwość w pewnych kwestiach. Nie ma miejsca na takie historie, nie ma miejsca na takie pułapki, nie ma miejsca na takie pomyłki i potem nie ma miejsca na złamane serce. Co wam karty podpowiadają? Że wy jesteście trochę w takiej pozycji ucznia kursanta, który zarówno od teraz, od dziś do 21 marca będzie się tego uczył. Będzie się tego uczył, natomiast druga wskazówka dla niektórych, bo pamiętajcie, to są czytania ogólne, to jest coś takiego, że jeżeli nie będziecie mieli przekonania, jeżeli nie będziecie mieli wystarczającej pewności, czy jest to wasza historia, czy osoba, która się do was zbliża, ma czyste intencje, czy to jest jakaś pułapka. Tu trzeba uważać, bo tutaj karta Króla Kielichów pojawiła się przy pułapce, ale również przy obronie. I teraz posłuchajcie mnie uważnie. Wasz dar to jest wasza intuicja, czyli jeżeli, kolokwialnie mówiąc, coś wam brzydko pachnie, to to może być to jakaś osoba, która będzie usiłowała manipulować. Natomiast sprawa numer 2, tak? Ta intuicja może was wybronić. Natomiast osoba, która się pojawia, może okazać się pułapką i w efekcie takim właśnie sercem przekutym trzema mieczami. My tego unikamy. Jesteście w stanie, macie potężne arkano wielkie, 21, kończący cykl. Czyli idzie pełny obrót koła o 360 stopni. Musicie to sobie wyobrazić. Tak? Wiecie co, ja kiedyś zaskoczyłam w Polskim Towarzystwie Astrologicznym jednego z moich nauczycieli astrologii, bo tam szeroko podczas kolacji pewnej w restauracji, na której się spotkaliśmy po zajęciach, dyskutowano problem oczywiście astrologicznej interpretacji horoskopów. Ja powiedziałam, że ja generalnie jestem tym mniej zainteresowana, ja bardziej chcę roztrzaskać koło. Ok? To jest karta 21, świat. Chodzi o to, żeby zrzucić z siebie ten ciężar, który był. Na czym on polegał? Na niewłaściwym doborze osób, którymi się otaczamy. Mogą być to historie miłosne. Ta karta również w pozycji ucznia podpowiada, zbierajcie jak najwięcej informacji o tych osobach, które teraz będą wchodzić do waszego życia. Postarajcie się dowiedzieć jak najwięcej.
Te informacje mogą Wam bardzo pomóc, że na przykład zjawia się jakaś osoba, kobieta, mężczyzna i udaje singla, nie? A okazuje się, że nie, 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 to jest układ trójkowy, nie? I Wy macie totalną możliwość zakończenia tego cyklu. On już nie będzie powracał w przyszłości. To jest fajne. On się nie będzie powtarzał. Czy Wy mnie pytacie, czy powtórzy się coś innego? Pewnie tak, ale już nie to. Tak? To są te kamienie, które już z tego plecaczka my wyrzucamy. Oddacie sami sobie sprawiedliwość jakby, tak? Czyli osądzicie właściwie sytuację, zakończycie cykl karmiczny i uwaga, to jest bardzo ważna karta, ona wygląda niepozornie, ale to jest szóstka mieczy, to jest coś, co pozwala wam przejść przez taką energetyczną bramę, to jest karta brama. Ja się przeprawiam z jednego brzegu na drugi, tak? To są ważne, to jest bardzo ważna karta, kiedy jest usadowiona przy tych wielkich arkanach. Czy może być tak, że będziecie od kogoś odchodzić? Tak. Czy może być tak, że nie wpuścicie do swojego życia kogoś? Tak. Raczej będą to sprawy uczuciowe. To jest wasza lekcja, wasze błogosławieństwa. Tak? Uważajcie na ludzi, którzy będą chcieli lać wodę. Zbierzcie jak najwięcej informacji. Jesteście w stanie się obronić, o tym informuje ta karta. Przede wszystkim oddajcie sami sobie tę sprawiedliwość, która była zabierana tyle razy i być może również w poprzednich pokoleniach. Bo czeka was energetyczne przejście. Dla was się otwiera brama, która będzie skutkować waszą nową jakością, bo nastąpi zamknięcie tego cyklu. Czyli nie będziecie już przyciągać podobnych sytuacji, jeżeli teraz odrobicie tę lekcję. Ok? Musicie zwrócić uwagę na takie historie. Tak jak mówię, jest to czytanie ogólne, ale jeszcze raz życzę Wam wszystkiego naj, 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 kochane rybki. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o lajki, subskrypcje, buziaki dla Was. Trzymajcie się. Do usłyszenia.